Witaj. Miło mi gościć Cię w mojej przestrzeni i cieszę się, że mogę poprowadzić tą wieczorną medytację. Przyjmij wygodną pozycję. Możesz się wygodnie położyć. Spróbuj znaleźć komfort. Przez chwilę możesz się skoncentrować na swoim oddechu. Weź głęboki wdech i głęboki wydech. Wdech i wydech. Poczuj całe swoje ciało. Zobacz, czy jest Ci komfortowo, czy może możesz jeszcze coś poprawić. Poczuj całe swoje ciało. Poczuj wsparcie Matki Ziemi. Poczuj, jak to wsparcie otula Cię, tak jakbyś był w bezpiecznych ramionach. Z każdym oddechem Twoje ciało relaksuje się jeszcze bardziej i bardziej. Możesz poczuć rytm oddechu. Możesz poczuć, jak powietrze przesuwa się z góry w dół, jak rozszerza się przestrzeń klatki piersiowej i powietrze dociera do brzucha. Kiedy bierzesz wdech, klatka piersiowa unosi się. Krótka pauza. I kiedy wypuszczasz oddech, klatka piersiowa opada. Znajdź swój własny rytm oddychania.
Powoli rozszerza się Twoja wewnętrzna przestrzeń. Coś, co jest ściśnięte, może teraz się rozluźnić. Jeśli czujesz w ciele jakieś napięcie, wraz z wydechem możesz wypuścić je na zewnątrz. Właśnie tak. Wdech i wydech. A poczucie wygody i komfortu rozpuszcza się w Twoim ciele. Dalej i dalej. Czując otulającą opiekę Matki Ziemi, poczuj wsparcie Ojca Niebieskiego Nieba. Poczuj, jak oddech zasila Cię. Dociera do każdej komórki Twojego ciała. I w tej wiecznej chwili pełnej Twojej mocy i energii możesz powitać i pozwolić na pełną obecność swojej wewnętrznej przestrzeni. Jej wsparcie, jej przewodnictwo i pełne partnerstwo, pełne boskie partnerstwo. I w obecności wewnętrznej przestrzeni zapraszam wszystkie moje części, które zostały kiedykolwiek odrzucone, porzucone, zdradzone, potraktowane niesprawiedliwie. Wszystkie części zawstydzane, niechciane, niewidziane, niesłyszane, uznane za złe. Wszystkie słabości. Być może, może to złość, może to lęk, wątpliwości, poczucie bezradności, zwątpienie. Zapraszam je wszystkie. Zapraszam i uznaję. Przyjmuję. Otaczam życzliwością. Otaczam troską, czułością. Oświetlam, ogrzewam moją mocą.
I w blasku mojej mocy, w świetle, w cieple mojej miłości widzę je, słyszę je, nadaję im nowe znaczenie. Widzę ich znaczenie, rozpoznaję je jako części mnie. Przyjmuję, uznaję. Uznaję jako budujące mnie. Są częścią mnie, częścią mojego nieograniczonego istnienia. I w pełnej przestrzeni mojej wewnętrznej, pełnej obecności mojej wewnętrznej przestrzeni mogą same siebie rozpoznać jako miłość, pokój i spokój, jako część źródła. Są częścią źródła i częścią mnie. Rozpoznaję je, uznaję, otaczam miłością, troską, czułością i decyduję. Dokonuję nowych wyborów ze świadomością, kim jestem, ze świadomością mojej prawdziwej istoty, mojego nieograniczonego istnienia, mojego rdzenia, które jest częścią źródła, jest częścią wszystkiego, co istnieje. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem wiecznym istnieniem. Rozpoznaję moją istotę. Rozpoznaję w sobie Twórcę, Kreatora, Autora. Rozpoznaję siebie i uznaję siebie jako autora, jako twórcę, jako kreatora. I przyjmuję z całą odpowiedzialnością i całą radością tworzenia, całą miłością do stworzenia. Przyjmuję, rozpoznaję, uznaję, szanuję i dzielę się moim istnieniem.
Poczuj, jak to wypełnia całe Twoje ciało. Uzdrawia każdą komórkę Twojego ciała. Wypełnia wibracją Twojej prawdziwej istoty, Twojej duszy, części źródłowej. I rozszerz to na całe swoje życie i poza nie. Obejmij inne istnienia, które także mogą się rozpoznać, uznać i przyjąć. Jesteś częścią wszystkiego i wszystko jest częścią Ciebie. Ja jestem częścią wszystkiego i wszystko jest częścią mnie. Jestem emanacją miłości, pokoju, harmonii. Ja jestem. I w obecności mojej wewnętrznej przestrzeni, jej pracy, odnawiam moją miłość, moją miłość i zaufanie do siebie. Odnawiam moje poczucie własnej wartości w wersji dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I dostrajam się do tej wersji w pełni. Odnawiam zdolność do bycia w pełni i bycia godną, bycia godnym tego królestwa. Poczuj całe swoje ciało. Poczuj wszystkie centra energetyczne, od korony aż po korzenie. Poczuj całe ciało. Całe ciało. Witam ten stan pełnego posiadania tego, że mam, z poczuciem pełnej wystarczalności, wystarczalności zasobów, wsparcia, połączenia. Witam ten stan pełnej wiedzy i witam ten stan miłości. Poczuj całe ciało z pełną wdzięcznością i poczuj, jak twoje ciało dostraja się do tych nowych wibracji.
Twoja dusza zawsze utrzymuje te trzy stany: miłości, wiedzy i posiadania. I dzień za dniem możesz doświadczać jakości swojej duszy jako daru swojej wewnętrznej przestrzeni. Nieskończonego daru naszej wewnętrznej przestrzeni z jej miłością i błogosławieństwem. Wdech i wydech. Dziękuję. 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 I pozwalam sobie na jeszcze więcej. Na jeszcze więcej nieskończonej, bezwarunkowej miłości i zaufania. Pozwalam na pełną moc i wolność. Pozwalam na radość i szczęście. Pozwalam na płynącą inspirację i twórczą energię. Pozwalam na bogactwo, na bogactwo i obfitość, na spełnienie i chwałę. I pozwalam sobie na pełną błogość życia, na pełną obfitość świata. I rozszerzam to poczucie lekkości. Rozszerzam, pozwalając na jeszcze więcej lekkości, na jeszcze więcej łatwości, na jeszcze więcej jasności. Rozszerzam, rozszerzam się coraz bardziej na całe moje ciało, na całe moje życie, na całe życie i świat, na moich ukochanych, na rodzinę, na przyjaciół, na ludzi wokół, których znam i tych, których nie znam, na wszystkie stworzenia, wszystkie istnienia na ziemi, w całym wszechświecie. Rozszerzam jeszcze i jeszcze i jeszcze. Rozszerzam i jeszcze dalej, i jeszcze, i jeszcze dalej.
Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. I dziękuję. Dziękuję, że jestem. I dziękuję, że jestem tym, kim jestem. Dziękuję. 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 I pozwól sobie na taką myśl. Na świecie jest kilka miliardów ludzi i twoja dusza mogła wybrać każdego, mogła być wszystkim, każdą kreacją, a wybrała właśnie ciebie. Właśnie ciebie. Właśnie ciebie. Poczuj tą myśl. Poczuj w całym swoim ciele. Poczuj, jak to jest być cudem stworzenia i ucieleśnieniem boskości. Ciesz się tą myślą. Teraz połóż swoje dłonie na klatce piersiowej z pełną wdzięcznością. Pełen oddech, pełna miłość, miłość do siebie, do swojego życia. I delikatnie przenieś jedną dłoń na swoje miejsce mocy i z czułością przenieś drugą dłoń na miejsce mocy. I nieustannie witaj pełną pracę swojej wewnętrznej przestrzeni i czystą energię źródła.
Możesz jeszcze pozostać w tym stanie, a możesz, kiedy będziesz już gotowy, zakończyć medytację. Ja dziękuję za Twoją obecność, za Twoje światło, za unikalną melodię Twojej duszy, która wraz z innymi tworzy cudowną symfonię istnienia. Dziękuję, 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 dziękuję.